Cześć, dzień dobry, witam Was w poniedziałek. Mam nadzieję, że Wy swój poniedziałek spędzacie jakoś przyjemnie i miło, bo podobno jak zaczniecie tydzień, tak spędzicie całą jego resztę. Ja zacząłem bardzo fajnie, bo zacząłem od testu na czterysta metrów i zrobiłem życióweczkę dzisiaj, słuchajcie, osiem czterdzieści dwa, poprzednio było chyba dziewięć piętnaście, także jest progresik. Niestety są też złe wieści. Ostatnio przymierzając piankę, nie wiem czy pamiętacie, tutaj zamieszczam link do, do tego filmu, jeśli ktoś nie widział. Byłem w tej piance jakieś pięć, może dziesięć minut max, ale naprawdę dziesięć minut to było max, jak w ogóle miałem ją na sobie w tej przymierzalni. Po powrocie do domu, właściwie wieczorem późnym, poczułem, że coś dziwnego się dzieje. Okazało się, że mam bardzo poważną alergię na neopren. O czym w sumie wiedziałem, ale nigdy ta alergia nie była aż tak silna, słuchajcie, bo za czasów moich kajtowych używałem pianki neoprenowej. Gdzieś tam zawsze po godzinie czy dwóch w tej piance zawsze się drapałem, miałem jakąś wysypkę drobną. Dlatego też głównie używałem suchego kombinezonu na kajcie. Albo jak pogoda pozwalała, to pływałem w samych board shortach i koszulce U V. Tym razem okazało się, że alergia się, kurczę, bardzo mocno objawiła i dosłownie mam atopowe zapalenie skóry pod pachami i generalnie byłem wyłączony przez cały weekend z biegania, w ogóle z treningów, no bo, bo groziło to bardzo dużymi obtarciami i mogłem sobie zrobić ranę. Co z tą ostrością tutaj? Największy problem jest w tym, że nie wiem, jak ja wystartuję, słuchajcie, zarówno teraz w Nieporęcie dziesiątego, jak i na Ironmanie. O ile w Nieporęcie jest to jezioro, więc być może będzie na tyle ciepła woda, że dam radę wystartować bez. Ale jeśli chodzi o Bałtyk i Ironmana, hmm, po pierwsze, spodziewana temperatura wody, tam przedział w tym okresie to jest między siedemnaście a dwadzieścia jeden czy dwadzieścia dwa stopnie. I nawet jeśli ta woda będzie stosunkowo ciepła, to zapis w regulaminie Ironmana jest taki, że jest nakaz pływania w piankach. Dzisiaj będę pisał maila do organizatora, co w sytuacji takiej, gdy ja naprawdę nie mogę założyć pianki. Mam kilka pomysłów oczywiście, co, co z tym zrobić, ale być może ktoś z Was ma podobny problem, bądź ma kogoś znajomego, kto miał taki problem i macie jakieś rozwiązanie. Dajcie znać proszę, czy jest jakaś alternatywa dla pianki neoprenowej. Nie chodzi tutaj o wyporność, tylko chodzi o termoizolację, żeby się po prostu nie wychłodzić w tej wodzie i żeby nie dostać jakiejś kurczej hipotermii. Generalnie mam kilka pomysłów, co mogę zrobić. Może tą piankę jakoś obetnę, zrobię sobie ją na ramionczkach, tak żeby w ogóle nie miała kontaktu ze skórą i założę ją na strój triatlonowy. Ale nie wydaje mi się, żeby strój triatlonowy, który jest z lajkry, mm, zabezpieczył mnie przed alergią. No nie, nie wiem, muszę potestować, słuchajcie, ale strasznie mało czasu mi zostało i kurde no, ale nie poddam się, no ja pierdzielę, tyle miesięcy przygotowań.
Wygląda na to, że czasowo się zmieszczę i, i może nawet zrobię ten swój założony czas pięć czterdzieści pięć, jest na to szansa. Ale kurczę, no bez pianki nie wyobrażam sobie startu pływania w morzu, no. Pomóżcie. Cholera jasna, byłem już przebrany, miałem jechać na trening rowerowy. Chciałem dopompować kółeczko z przodu i z tyłu. Okazało się, że tylko dotknąłem wentyla i trzasnęło. W sumie dobrze, że jeszcze w domu, a nie w trakcie treningu. No, no nic, nie mam dętki, tego się nie da zakleić, więc muszę zapierdzielać do sklepu po nową dętę. Ech. Dzień dobry. Do widzenia. Nie, żeby jakimś problemem była zmiana dętki, tylko kurczę, po prostu nie miałem dętki w zapasie. Miałem tylko łatki, e, z nadzieją, że jak coś się stanie w trasie, to sobie zakleję. Ale się okazało, że się urwał wentyl. No nic, dobra, trening opóźniony, w międzyczasie musiałem jeszcze parę innych rzeczy załatwić. Aj, więc kurde, sprawy się pokomplikowały. Nie lubię wieczorem trenować, naprawdę. Wolę trenować w południe. Puste drogi, pusty basen. Jak biegam, to też nie ma jakoś specjalnie dużo ludzi. Najlepsze godziny na trening, no chyba że jest jakiś totalny upał i świeci bardzo mocno słońce, no to wtedy staram się robić to rano, przed upałami. No ale nic, dobra, zmieniam dętkę i spierdzielam na trening. Zrobione.
Jak to mówią, czwartą dyscypliną triatlonisty jest dieta, więc e, czas sobie coś ugotować. Batacik, pietruszka, bakłażan, cukinia. Nie wiem, zawsze mi się myli bakłażan z cukinią.